Witam kochani w Sewilli, tym razem za dnia. Jesteśmy w kolejnym punkcie Sewilli Must to See, czyli tak zwaną Torre del Oro, złotą wieżą w Sewilli. Powstała ona w XIII wieku. Wzniesiona została nad brzegiem rzeki. Możecie to wszystko sobie zobaczyć, jak to wygląda. Gdzieś tu niedaleko jest również arena walki byków, na którą zaraz pójdziemy. No i co to? Zwykła wieżyczka, fortyfikacja obronna, pokryta złotem na samym szczycie. Proszę zobaczyć, XIII wiek, ponad 700 lat już jest tutaj, sobie stoi, bo mamy kursy wycieczkowe i rzeczka. Krajobraz, no krajobraz to krajobraz, nic specjalnego, tak? Po prostu wieża, która jest jedną z głównych atrakcji turystycznych Sewilli. Tym razem za dnia mamy palmy. Dojście spod tego tarasu widokowego, na którym wczoraj byliśmy, zajmuje według nawigacji około 22 minuty, jest to kilometr 800 metrów. Zobaczcie. Jak ktoś chce, może sobie na statek przyjść, zjeść jedzonko nad rzeczką. No, a ja teraz udaję się na arenę walki byków, a potem jedziemy do Italiki, jednego z trzech najbardziej zachowanych rzymskich miast w Europie. Tam będzie ciekawie.
Dobra, a teraz napierdolś w subskrypcję!
No i dotarłem pod arenę walki byków, jeden z bardziej znanych w Andaluzji. Jest to jakieś 500 metrów od tej złotej wieży, na której byliśmy przed chwilą. I tak arena się prezentuje z zewnątrz. Nie wiem, czy będzie możliwość wejścia do wewnątrz, ponieważ nie ma dzisiaj żadnych byczkowych walk. Widzicie tutaj? 19 maja będzie, czyli teraz w weekend. Będzie Angel Jimenez, Francisco de Manuel, Alejandro Moya. O, ktoś tu wychodzi, ale czy będzie możliwość wejścia do środka? Nie mam pojęcia. To są chyba bramki, przez które wpuszczają byki. Sombra, sombra. Mój niestety hiszpański bardzo słaby. Powiedział niż good. Ale... O. Nie wiem, tu przed chwilą z tych bram wychodzili ludzie, tutaj wchodzili. Możemy... No trespassing. Jest jakiś wisy teraz plaża Altoro. Możemy zobaczyć, jak tutaj to w środku wygląda. Jak to wygląda w środku. Są takie plakaty z walk jakichś różnych. O, tu jest wejście do kasy. Nie wiem, zaraz się spytam przy kasie, ile kosztuje wejście. Tak, tak, tak. O, tu jest sklep z pamiątkami. Można sobie kupić takie rzeczyki z byczkami.
Zobaczcie, zegarek ze skóry byka, 120 euro, zapinki do mankietów, główka byka, bryloczki, jakieś inne pierdółki. No, ja zakupiłem sobie bilecik teraz i czekam w takiej poczekalni. Koszt takiego biletu, żeby wejść na arenę, to macie 8 euro i mam wejście na 15:30. Nie wiem, co to jest jeszcze. A, jakieś szatnie, można sobie co... A nie, pani wydaje te takie głośno mówiące zestawy, które mówią w danym punkcie, co się gdzie znajduje. No. Tak to wygląda. Więc przytoczę wam jeszcze troszkę historii. Plaza de Toros de la Real Maestranza de Caballería de Sevilla. Jest to najstarsza arena walk byków w Hiszpanii. Jest to najbardziej znaną imprezą organizowaną tutaj. Na świecie jest Feria de Abril, festiwal walk byków organizowany 2 tygodnie po Wielkanocy. Historia. Budowa zaczęła się w 1749, została ukończona w 1885 roku. 2/3 konstrukcji wykonano w kamieniu, 1/3 w drewnie. W 1914 roku odnowiono główne trybuny pod kierownictwem architekta Aníbala Gonzálesa. Zwiedzać możemy. Czekajcie, bo się tam zrobił ruch, że do wydawania tych telefoników. Arena jest, możecie zwiedzić tą arenę również w czasie, gdy nie ma żadnych walk dla turystów. Wewnątrz znajduje się Muzeum Corridy, eksponujące kolekcję kostiumów, w tym pomalowane przez Picassa purpurowa kapa Toreadora, portrety i afisze.
3:30, 3:30, and
No. English or Polish maybe? <laughs> No, just English. <laughs> Yeah.
you must press the number 1 and then play for introduction right now.
Okay.
Okay, thank you.
Okay. Thank you very much. Dobra, czyli pani mówi, żeby wcisnąć jeden, czyli press one, siara i wszystko jasne. No i weszliśmy na arenę. Idziemy sobie za przewodnikami. O, tam troszkę już było widać. Mamy jakieś takie pomieszczenia gospodarcze, wszystko jest właśnie tutaj zbudowane tylko w kamieniu ręcznie i z drewna, dlatego też budowa tyle czasu trwała. Jak wam mówiłem. Tu macie numery bramek, alejek. Tu jest mój pilot. O. I wam powiem, że wygląda jak to takie małe koloseum. Plakat z walk byków, 1922 rok, 1916. Jest pan byczek, zobaczcie, jakie ma duże jajeczka.
Ważył chyba 559 kg. No niestety nie jest po angielsku napisane, więc nie rozczytamy, o co tu chodzi. Tu jest jakaś data, nie wiem, czy to jest jego data urodzenia, czy jego data śmierci. Ale poczekajmy, teraz pani będzie coś mówiła.
Hola, buenas tardes. Voy a acompañarles durante la visita y les iré diciendo los números que deben de marcar, ¿vale?
Pani ładnie po hiszpańsku mówi.
En cada momento. Good afternoon, I'm going to be with you during the whole tour and I will tell you the number you have to press, okay? Ahora, por favor, el número 2, number 2, please.
Czyli wciskamy sobie teraz numerek drugi i wchodzimy na jakąś salkę. Dobra, coś chyba nie działa. Dobra, pokój z obrazami. Żeby nie było, nie jestem dużym fanem obrazów takich tego typantów, no ale możemy zobaczyć, co to jest. Jiménez Aranda. To jest piękny obraz. Dobra, obejrzałem te obrazy, ale na mnie takie rzeczy nie robią wrażenia. Zobaczcie, byki głów. Byczek głów. No i to... A tu jest taka makieta tego całego. Zrobił ją Alberto Balboniti w 1952 roku. Makieta de Plaza de Toros. Mam taki przekrój poprzeczny, jak to wszystko wygląda.
Zobaczcie, mam nadzieję, że tam wyjdziemy tutaj. Normalnie, mówię wam, Koloseum. O. Jakaś stara mapa tego. Urwana główka. Znowuż obrazy. Zobaczcie, jaki byczek ma jajeczka wielkie. <laughs> Grande cojones. No, czyli po hiszpańsku grande cojones. <clears throat> Antonio Gariva. No, takie tematy są bardziej dla fanatyków, znaczy fanatyków obrazów, tak, którym ja nie jestem. Aczkolwiek nie jest źle. Figury, o, zobaczcie, stroje matadorów. No, sobie cygat. O. Zobaczcie. Curro Romero. Nie jest, czy są napisane lata? Tak jak w jakich latach żyli ci matadorzy? Matador Diego Puerta. 1941-2011 umarł. O, a ten jeszcze żyje. José María Manzanares. Manolo González. Manolo Vázquez. O, czapeczka Manolo Gonzáleza też. A ten pan tutaj Manuel Jiménez Chicuelo. Teraz idziemy do dalszej salki, więc tam się odezwę, bo to wszystko zobaczyliście, co było możliwe. Po prostu w pamiątki całej historii tego miejsca. Od rozpoczęcia obrazy, trofea, ubrania, głowy byków, makiety, rzeźby i takie rzeczy. No, takie typowe muzeum. Hej. No, idziemy dalej, idziemy. Musimy z tej sali znowu z obrazami i z pamiątkami. Mam nadzieję, że nic takiego nie będzie, że zaraz wejdziemy na arenę byków. Zobaczymy, gdzie nas pani prowadzi.
6, 7 y 8, 6, 7 and 8.
6, 7 y 8, 6, 7 and 8.
Such a noche. They're keeping the bulls, I think, here. Yeah. Tutaj mamy miejscówki dla byczków. Tutaj byczek robi siku, byczek robi kupę. Tu dostaje szamkę, może pićku też. Tu go na pewno przykuwają do tego, żeby nie uciekł. Bo byczki są wściekłe i złe. Jak Michael Jordan w Chicago Bulls i Dennis Rodman. To był typowy byczek, też miał kolczyk w nosie. Guadaneres. Wszystko w takim fajnym, starym właśnie stylu. Widać, że to jest budowla leciwa, która ma prawie 300 lat. O, tu pani kichnęła, bless you. To też byczki przywiązywane. No czuć w ogóle taki zapach byka w powietrzu i tego takiego. No wiecie, jak to na wsi pachnie. Już te byki się nie pozabijają, bo one są takie wściekłe i wszystkie koło siebie zacie. No to jest... Praktycznie one się o ciebie będą ocierały, jak to będą stały. Więc pewnie tu jest gruba rzeźnia byczkowa. A i tu jest kapliczka, właśnie mówiła pani przewodniczka, przed którą przychodzą się matadorzy pomodlić, żeby się dla nich wszystko szczęśliwie skończyło i żeby byczek ich nie zajumał, tak? Jest ona wykonana ze złota, a wiadomo, Hiszpanie są bardzo religijnym narodem, więc na czas... Czekajcie. Na czas walk ta kapliczka jest również otwierana i mogą sobie matadorzy podejść i pocałować najświeższą figurkę. Gdzie tak to wygląda? W środku. Takie imitacje świec są zrobione również. No i cała kapliczka wykonana jest ze złota. Sobie mogą przysiąść, chwilę zadumy, mogą sobie również na Facebooku posiedzieć i iPhone'a naładować, bo jest gniazdko zrobione dla nich. No pewnie w dzisiejszych czasach tak robią. 200 lat temu tak nie robili, aczkolwiek może mieli inne gry i zabawy. A tutaj byczki czekają, żeby wyskoczyć. Jak wygląda cała arena. O! Tak to wygląda. Największa arena i najstarsza na świecie, która przetrwała do walk byków. Piękny piasek, ale bardzo niskie ogrodzenie też również, więc ten byk tu ma bardzo dużą łatwość przeskoczenia. Zobaczcie. O! Tam jest główna, gdzie siedział zawsze król Sewilli podczas walk.
A to moja skromna bycza twarz. Nie wiem, jaka to jest pojemność, bo jeszcze pani nie mówiła, ale jest bardzo ładnie. Piękna arena. Warto przyjść, oczywiście, jak będziecie w Sewilli, przyjdźcie, warto wydać te 8 euro i tutaj wejść.
La otra parte, la puerta de Príncipe. Now we are going to cross the ring, so you can take pictures. You can listen number 9, 10, and 11. And I will wait for you in the Prince Gate.
I wychodzimy jak byczek teraz wściekli. Let's go to Irina. I teraz sobie biega wściekły byczek i tak pewnie teraz na pierwsze. Zobaczcie, jak to kurwa wygląda pięknie. A czuć tą historię, normalnie czuję się jak jakiś gladiator w Koloseum. Wychodzicie, bo to wszystko, jeszcze pojedziecie do Rzymu, wszystko jest zniszczone, a tu jeszcze wszystko w miarę jest takie... <sighs> Czuć tą moc, wam powiem, patrzcie. Masakra. Coś wspaniałego. Uuu, i kręcimy się. I teraz to jest tutaj chyba przykładowo matador. I wybiega na niego wściekły byk. Tysiące ludzi na trybunach tylko klaszczą i skamlą, żeby jak najbardziej wkurwić byka, żeby zobaczyć krew toreadora. O to właśnie chodzi w tym sporcie. Patrzcie, jest godzina 4. Pełni słońca, jest ponad 30 stopni. Żar leje się z nieba. Ze mnie w sumie też się leje. Ach, dobra, ja sobie teraz jakieś foteczki muszę porobić. I mówię wam, przyjdźcie tutaj, bo ja się nie spodziewałem, że wejdziemy też tutaj na samą tą nawierzchnię, gdzie te byki walczą. Ale jest... A, wrażenie robi niesamowite. Naprawdę warto, polecam. Hej.